Siemka widzowie, dzisiaj będziemy nagrywali yy, Nulls Brawl i pokażę wam wszystkie nowe skiny i nowe hypercharge. Dobra, no to najpierw polecimy sobie od samej góry. Najpierw jest yy, Macy. Jak o kimś zapomnę, to mi napiszcie po prostu. Tak wygląda w lobby, taki fajny nowy skinek z karnetu. I przetestujmy go. Dobra, takie ma ataki. O, takie ładne. O, tak to wygląda. O tak. I jak wygląda animacja zabicia? No zwyczajnie, a tak wygląda ult. Widzieliście? Tak o. Pyk. Kurczę, trochę znowu. Bo nie widać było, jak wygląda. O, teraz. O, widzieliście? Tam był taki znaczki chińskie.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Dobrze. Yy, też nowych zadymiarzy będziemy testować. Yy, przetestujmy sobie jeszcze Hypercharge do Udwita. Może będę grał mecze tymi skinami, ale to chyba zrobię później. Dobra. No. Znaczy wirus. Nie. Temu Hypercharge'owi dam, no myślę, że tak. Myślę, że pięć na dziesięć, bo nie będzie jakiś używany za bardzo. O, Max. Max, taka ładna Max Angel. Przetestujmy ją sobie na arence treningowej. Przetestujmy.
Let's go, come on! See ya!
Mm, zginie, to może będą jakieś też fajne. Zobaczymy. A jak nie, to po prostu y, będziemy dalej testować. Mhm. O, uwaga. Nie. Dobra. Przetestowaliśmy na Hypercharge, wygląda chyba tak samo. O, teraz Ruffs i jego nowy skinek. Przetestujemy go sobie. O, przy okazji skinka też. Mm, niezwykły, bo za dwadzieścia dziewięć on był.
Skinek. Charge. Y, swoim tym, y, że dają automatycznie hipera. Nie wiem, ja tego nie testuję. O, może i dają automatycznie hypercharge'a. Nie wiem, czy Hypercharge też. No, myślę, że takie solidne dziesięć, nie, nie dziesięć, tylko myślę, że takie solidne. No, Maisie chyba była lepsza. Znaczy, dobra. Yy, no tutaj nie oceniłem Hypercharge'a. Myślę, że może być fajny. A, oceniłem, no ale tutaj Max nie oceniłem. Yy, myślę, że Max będzie co najmniej, no myślę, że sześć na dziesięć. Jest spoczko. Do Rafsa skinek ładny, tylko trochę ta kolorystyka. Nie, kolorystyka akurat git, tylko nie pasuje tak mu za bardzo, także skinek myślę, że tak trzy na dziesięć, a Hypercharge jest dobry. No to myślę, że gdzieś, no myślę, że pięć na dziesięć. Następnym zadymiarzem nowym Shade. Też przetestujemy go oczywiście. I dobra, teraz Hypercharge. Taki ładny skinek. Znaczy nie też efekty na I jeszcze może sobie to trochę. Dosyć ładny ten skin. Myślę, że ładny. No tak wygląda skinek jego. No ogólnie Shade jest bardzo fajną postacią. Bardzo fajną, no bardzo, bardzo. Myślę, że mu mogę dać no dziewięć na dziesięć. Dalej Otis. O, Otis, któremu dali Hypercharge'a. O, no, przetestujemy do niego dwa skinki. Najpierw przetestujemy tego brzydszego i przy okazji, znaczy tego, o, bardziej nie brzydszego. I przetestujemy przy okazji Hypercharge'a. Testujemy.
Nie jest zły. Myślę, że bardzo O P jest. Mm, no, yy, a skinka tego mega ładny według mnie. Według mnie jest mega ładny i daję mu temu skinkowi solidną siódemeczkę albo piąteczkę, tak no trochę pod to podchodzi. A Hypercharge'owi do niego daję szósteczkę taką. I teraz tego drugiego skinka sobie testujemy, przetestujemy. Fajny skinek. Temu mogę dać też dziewiąteczkę, też mega ładny. Kol o, Mortis. Tu akurat testowałem, ale mega ładny. Takie małe motki. O, takie. Mm. Ma trzy typy kolorystyczne. Demon Mortis, Diabelski Mortis i Świetlisty Mortis. I przetestujemy jego super atak i główny atak.
I bring you the eternal night. Carve and conquer.
Bardzo ładny. Ma też ładny, a ma hypercharge'owy. I teraz ult.
Gorgeous the Maleficent. Cleave through flesh and bone.
Nie piąteczka, a nawet dziewiątka może być, albo dziesiątka. Także mega ładne te skinki. Następna jest Juju, która no może być, która może jest O P teraz, no ale przetestujmy ją. Ładny skinek, do niej też ładny jest. Mi się podoba.
Oh, you better bring it.
Jak się ze mną czasami nie zgodzicie, to
Oh, you better bring it.
takie tutaj można kupić. To
Oh, you better bring it.
o, dobra. No ult, dobra. No ona jest ładna. Myślę, że mogę jej dać. No myślę, że mogę jej dać taką Nie trójeczkę, tylko może taką... Ona jest O P też, bo ona spowalnia tym... O, tu. A nie, to nie to. To spowalnia na wodzie, także ona jest trochę też O P. Tutaj bym jej dał taką siódemeczkę, ósemeczkę. Dobra, testujemy dalej. Hypercharge dostał też Stu. Tu akurat nie ma. Testujemy do niego Hypercharge'a. Mm, może latać w nieskończoność Myślę, że siódemeczkę też myślę, że dam taką. Był fajny, bardzo fajny Hypercharge. Wróciłem. Teraz mamy Lou. Tak, proszę Państwa, Lou się doczekał w końcu skina. Taki ładny, mi się podoba. I w końcu nie można się teamować z nim, bo nie, nie kręci się, także. Dobra, najpierw główny atak. Dosyć ładny, takimi butelkami rzuca. I teraz tak, ult też ładny. Tu bym dał nawet, że on jest jeszcze szczególnie, że mityczny, to ja bym mu dał, myślę, że taką piąt, yy, nie piąteczkę, tylko co najmniej szóstkę, siódemkę, także no bardzo fajny ten skinek. Dalej kogo mamy na liście, to jest Corneliusz z jego nowym skinem, który jest o dziwo legendarny, bo mega ładny jest, taki pikselowy. Nie pikselowy, tylko taki bajki. O, takie ładne paczki. Taki no, tak, tu ma takie coś. Ładny dosyć. Dałbym mu ocenkę legendarka. Mogli tu... Nie, w sumie dziesięć na dziesięć. To jest przepiękne. Dalej mamy Rosę. Taką poczkową. A czekajcie na najlepszy moment, bo już będę jeszcze nie wszystkimi, ale będę grał próbować.
Hello, hello, hello.
Takie ładne pączki ma i uwaga, ult. Takie ładne coś
Beaten by a boxing botnet.
normalne. A Hypercharge'a?
Ha ha! Beaten by a boxing botnet.
może być nawet. No, nie różni się niczym. No, myślę, że gdzieś piąteczka może być, piąteczka myślę, że tu dobra będzie. Dalej lecimy Daryl. Teraz będzie Daryl, który dostał nareszcie Hypercharge. Zobaczcie. Jego Hypercharge działa jak ten oto Hypercharge. Uwaga, pokazuję na tym drugim. Działa, ale zdecydowanie tak bardzo fajny Hypercharge. Tyle, bo nie miałem z nim najlepszych. No temu Hypercharge'owi, jako że w oryginalnym też go robiłem, to myślę, że mm, no nie jest on też jakiś zbyt mocny. No ale myślę, że na tą szóstkę, siódemkę zasługuje on. Penny dalej jest. Dalej Penny. Zobaczcie, też doczekała swojego Hypercharge. Yy, no i jej yy, Hypercharge powoduje, że będą, że strzela dwoma kulami. O, widzicie. Widzicie, mówię, że dwoma kulami strzela. No, także fajny Hypercharge, temu dałbym też szóstkę, siódemkę, bo ten też jest mega fajny Hypercharge'ek. Emz też się doczekała w końcu nowego skinka i oceniacie, na finale doczekała się skinka.
You totally deserve that.
To jest Demon Emz.
I'm so overpowered about this.
Przetestujmy go sobie. Ładne ataki, takie ładne. I teraz ult. Nie ma żadnej animacji. A na Hypercharge'u normalnie. Tak, także mm, no daję temu skinkowi tak. On jest chyba epicki, także myślę, że dam mu nawet takie też siedem na, na dziesięć. Colette dostała remodel przy swoim skinie i ma teraz imka model, Colette. Przetestujmy ją, zobaczymy, jak ten skinek wygląda. Najpierw, no jak tamten skinek i uwaga, jak tamten skinek z karnetu z drugiego sezonu. Także no nie jest ten skinek jakiś zły, ale też nie jest najlepszy. Mogli się bardziej twórcy według mnie postarać, e, jeśli chodzi o tą epicką rzadkość. No myślę, że tutaj takie No myślę, że tutaj takie pięć na dziesięć, sześć maksymalnie. Ale fajny re-, recolor także. Dalej też, aż się doczekał znowu yy, skinka. Mniej aż, czyli ten taki robocik z przy-, czas, pory na przygodę. O.
Smell rubbish!
Przetestujemy go, najpierw jego atak. Ej, ładny! Ładny. A to?
Take Daddy proud.
Jeszcze nie wiem, co to jest. Trzeba kogoś dotknąć. I tak.
I the rubbish.
Jakieś jakieś karne, myszki? Nie wiem. Ale ładny skinek daje mu, myślę, że takie siedem osiem na dziesięć. Ładny, przepiękny bardzo. Gene też już ma swojego skinka i to będzie w tym samym, yy, w tym samym, no taki ładny skinek, taki aniołek, taki przepiękny atak, jakby taki duży anioł, a taki mały się rozdziela. I ult, ult to mocno jakby. Skinek ładny bardzo. Dałbym mu tu nawet, myślę, że takie dziesięć, yy, dziewięć, bo mega ładny. W końcu Gene się też doczekał swojego skinka. No. O, i teraz muszę wam pokazać zmianę, którą też wprowadzili. I to już jest, ale mogła spora część od was tego nie wiedzieć. Gramy sobie R T. Tylko że tu mamy wodę, a on wcześniej nie mógł latać po wodzie, to teraz wprowadzili coś znowu. I teraz może latać normalnie sobie po wodzie. O tak, tutaj może latać, o tutaj po wodzie tą swoją łódeczką. No to tylko tyle, yy, to zmianie jego. O, Willow jest też ładny skinek teraz. Przetestujemy go oczywiście.
Not a chance.
Ataki. Uuu, jakie ładne dostał. A i tamtemu, y, ten tamtej zmianie, co R T może łazić po wodzie, to daje dziesięć na dziesięć, bo już wcześniej mógł łazić, y, nie mógł, nie mógł łazić, a po wodzie. Y, no a wracając do Willow, bardzo ładne ataki, a ult też bym powiedział sobie. Myślę, że takie Dobry. Myślę, że tu by mogła być dziewiąteczka, bo w końcu Jill, nie, Willow ma skina, który no już dawno dostała, bo ostatni był Scorpion Willow. No ładny. Lily też doczekała, znaczy nie doczekała, ale dostała swojego skina. Anioł Lily. Przetestujemy ją. Uwaga, jej główny atak. Bardzo ładny, a super. Taki kwia, takie serduszko leci. Ej, ładny, a gadżet normalny. No ale bardzo fajny skinek. I mógłbym mógł dać normalnie, myślę, że takie solidną dziewiątkę, a nawet i dziesiątkę, bo w końcu też Lily dostała z tego skina, bo tamten truskawka według mnie jest brzydki. No. No, także teraz przyszła obiecana ostatnia rundka i będziemy kończyć odcineczek. Zobaczymy, kogo by tu wybrać. Ja bym tu sobie zagrał y, może y, Shade. Gramy Shade'em. O, możemy zagrać raz Shade'em i będziemy kończyć odcineczek i no, zagramy rundkę. Corneliusz. I dobra. Bardzo, ten Mortis jest bardzo ładny. Robiłem. On jest bardzo też O P, bardzo ładny. Jak widzicie, to z tym Mortisem to wygram, nie wiem. Bardzo O P. No i nie wiem, czy nie piperki. Jak będzie to o. Na przykład takim tym Corneliuszem, jak mamy jeszcze na dodatek. Upadłem, ajajaj. No trudno, no. No ale dobra, mamy dwadzieścia tysięcy pucharków. No i co, ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek.
Jak ja prawdopodobnie wbiję tego yy, Shade'a na max tier, to wtedy nagram wam też odcineczek, jak go wbijam. No, no i co? O, właśnie, jednego skinka wam nie pokazałem jeszcze. To jeszcze tylko wam tego skinka pokażę i jeszcze jeden meczyk zagramy. W końcu też Larry i Lori dostali swoje skinki w trzech kolorystycznych wariantach, a ja wam pokażę w jednym. Jak chcecie, to wam dam linka w opisie do kogoś, kto nagrał to samo, tylko że no ktoś, kto po prostu ktoś, kto nagrał to, a ja chciałem też to nagrać i oznaczę go w opisie. Ale dobra, Max tylko super, yy, zwykły atak atakowany. Na razie Lori. Dobra. I teraz ostatnia rundka, tym shade'em sobie, albo nie. Teraz wam pokażę. Może zagrajmy sobie tym razem. Może kimś, kto ma teraz nowego Hypercharge'a, a mam go nisko. Może Darylem. O, zagrajmy Darylem. No i spróbujmy zagrać jedną rundkę. No. Mhm. Spróbujemy jedną rundkę i będziemy kończyć ten odcinek. No. Wszystkie skinki wam pokazałem, a może to jest następny odcinek, który wam pokazuję. Wezmę sobie ten wbiję, bo nie wiem, czy wbiję. No jakby to. Nie zleci z tego to się.
You smelly seagull!
Ojojoj. No wiem, że wy możecie ode mnie, ale... Dobrze. Dobra, widzowie, to co? Kończymy ten odcineczek. Życzę wam miłego wieczorku i powodzenia w szkole.